Buty za sto pięćdziesiąt dziewięć złotych i za człapy udało się wyrwać za sto siedemdziesiąt, a nie za dwieście. No i pierwsze wpięcie. O! Dobra. Powiem wam w sekrecie, jeszcze się nie wywaliłem. To nie jest tak, że jesteście zupełnie na sztywno przypięci. Macie ten ruch taki w tą stronę, w tą stronę. Najtańsze buty z Decathlonu na początek, no może wam się nie spodobać.
Ok, dzień drugi S P D. Jest to już jakiś trzydziesty kilometr. Dziwnie. Teraz można powiedzieć, że to jest coś innego. Inna w ogóle jazda. Inne partie mięśni pracują niż na zwykłych platformach. Bardziej czuję tutaj te mięśnie. I co dziwne, zaczęły mi drętwieć, szczególnie prawa stopa, ale to może być od tego, że blok jest źle ustawiony. I lewa ręka. Ręka może być, bo zrobiłem głupotę, stawiając pedały, zmieniłem ustawienie siodełka. Będę musiał wrócić chyba do tego poprzedniego i zobaczyć, czy to jest od tego, czy nie. No i przez to muszę się zatrzymywać co pewien czas.